Achom i echom nie było końca. Wszyscy chwalili ten smartwatch. W końcu i my, dzięki uprzejmości firmy mobvoi, gościmy go pod naszą strzechą. Po ponad 3 tygodniach użytkowania TicWatcha Pro 3 GPS nadal nie do końca wiem, co myśleć o tym zegarku. Jest tak poprawny i solidny, że aż chwilami nudny. Od procesora poprzez hybrydowy wyświetlacz po pasek. Wszystko tu ma swoje miejsce. Jest przemyślane i dobrze wykonane. Zacznijmy jednak od rzeczy pierwszych. W pudełku standard. Zegarek, papierki oraz miniaturowa ładowarka USB zakończona magnetycznymi pinami. Tuż po wyjęciu z pudełka dwie rzeczy natychmiast rzucają mi się w oczy. Sporej wielkości bezel TicWatcha oraz kauczukowy pasek poprzeszywany nicią. Urządzenie jest pieczołowicie wykonane i nienagannie spasowane. Do budowy zegarka użyto dobrych gatunkowo materiałów. Korpus TicWatcha to solidny, matowy polimer z powodzeniem udający aluminium. Spód to nieco inne gatunkowo, lecz wciąż dobre tworzywo sztuczne. I wreszcie front w postaci metalowego pierścienia z podziałką okalającego wyświetlacz, a raczej wyświetlacze. Prezentowany mobvoi posiada wszystkie fizyczne cechy przynależne rasowym smartwatchom. Na spodzie wysepka pomiarowa z diodami. Również u dołu bliżej krawędzi 4 piny komunikujące akumulator zegarka z ładowarką. Prawa krawędź korpusu to dwa sporej wielkości metalowe przyciski imitujące koronki, a także miniaturowy otworek mikrofonu. Skoro jest mikrofon, to musi być również głośnik. Ten znajduje się po stronie lewej urządzenia. Jak już wiemy, 22 mm pasek wykonano z gumy i ozdobiono nicią. Silikonowa imitacja skóry jest nad wyraz wygodna. Zegarek nosi się komfortowo. Nadgarstek pozostaje wolny od potu czy otarć. Pasek TicWatcha Pro 3 w mojej opinii może być wzorem dla konkurencji. Jego mocowania to dobrze nam znane teleskopy, a co za tym idzie możliwość szybkiej wymiany na inny, wedle naszych upodobań. Od lat Google'owy Wear OS boryka się ze zbyt dużym zapotrzebowaniem na energię. W konsekwencji kolejne urządzenia bazujące na Androidzie miały poważne problemy z wydajnością oraz czasem pracy na jednym cyklu ładowania. Z wydajnością jakoś sobie poradzono, natomiast długość działania urządzeń ubieralnych powered by Google wciąż nie zachwycała. Odpowiedzią firmy mobvoi na owe deficyty było wyposażenie swojego nowego smart zegarka w wydajny procesor oraz koncepcja zupełnie nowego, podwójnego wyświetlacza. Podwójnego, ponieważ dostajemy do dyspozycji dwa niezależne panele. Górny to ultraoszczędny, transflektywny wyświetlacz typu FSTN zapewniający wysoki kontrast i szeroki kąt widzenia przy minimalnym zużyciu prądu. Ekran zainstalowany poniżej to już pełnokrwisty kolorowy OLED Retina o przekątnej 1,39 cala oraz rozdzielczości 454 na 454 piksele.
Górny ekranik nieprzerwanie wyświetla czas, datę, kroki oraz poziom baterii. Może również pokazywać niektóre dane z treningów. Po wykonaniu odpowiedniego gestu uaktywnia się natomiast wspomniany wcześniej AMOLED. Przy wyłączonym geście obrotu nadgarstka po podniesieniu urządzenia transflektywny panel zostanie na krótko podświetlony. Oczywiście w każdej chwili z poziomu menu zegarka możemy aktywować funkcję Always on Display, która to zastąpi w działaniu dodatkowy, energooszczędny ekran. Główny panelik jest dość jasny z pięciostopniową skalą intensywności podświetlenia oraz trybem auto. Koncepcja Dual Display ma swoje uzasadnienie w chęci zaoszczędzenia energii. Niestety, jak to w przypadku kompromisów często bywa, dostajemy coś za coś. Ponieważ AMOLED TicWatcha przesłonięty jest dodatkowym wyświetlaczem, kolory tego pierwszego są mniej intensywne, jakby nieco wyblakłe. Widać to szczególnie w bezpośrednim zestawieniu z jakimkolwiek smartwatchem wyposażonym w klasyczny AMOLEDowy ekran. Autorski system Google'a dla urządzeń ubieralnych nie zmienił się na przestrzeni lat. I jest to pewnego rodzaju zarzut kierowany do producenta. Oczywiście Wear OS doczekał się liftingu, a najnowszy Snapdragon tchnął nowe życie w dobrze nam znany system. Sterowanie smartwatchem odbywa się za pomocą dwóch głównych przycisków oraz ekranu dotykowego. Dwukrotne naciśnięcie głównego switcha skutkuje chwilowym zwiększeniem jasności głównego wyświetlacza. Z kolei dłuższe przytrzymanie guzika natychmiast przywoła asystenta Google. Po pojedynczym naciśnięciu górnego przycisku naszym oczom ukazuje się główne dwurzędowe menu będące w istocie mieszanką autorskich aplikacji TicWatcha oraz doskonale znanych nam rozwiązań Wear OS-a. TicHealth, TicExercise, TicPulse, TicSleep, TicBreathe, TicZen, TicOxygen, TicHearing, TicMemo, kalkulator, alarm, stoper, pogoda, kontakty, Google Pay, plan dnia, Essential Mode, latarka, znajdź mój telefon, ustawienia, mobvoi Privacy, tłumacz, cele Fit, Fit oddychanie, minutnik, mycia rąk, przypomnienia, sklep Play, Spotify, Telegram, tętno Fit, trening Fit. Muszę przyznać, że jest tego całkiem sporo. Gdyby jednak okazało się, że doskwiera nam niedostatek tej czy innej apki, to pamiętajmy, że mamy do czynienia z Androidem. A więc sklep Google Play stoi dla nas otworem. Dolny przycisk smartwatcha również jest multiswitchem. Jedno naciśnięcie i wywołujemy skróty treningów fizycznych. Dłuższe przytrzymanie i zegarek oferuje nam czyszczenie głośniczka, Essential Mode przydatny w momencie, gdy bateria w zegarku dogorywa, a wciąż potrzebujemy czasomierza, kafelki on, off, restart, a także opcję kustomizującą właśnie dolny przycisk. Ostatnia funkcja przypisana do przycisku aktywuje się po dwukrotnym jego szybkim wciśnięciu. Tym razem urządzenie otwiera nam dostęp do płatności Google Pay. I to tyle, jeśli idzie o korzystanie z fizycznych przycisków zegarka. Oczywiście dotyk w obsłudze TicWatcha Pro 3 pełni równie ważną rolę, co wymienione wcześniej fizyczne elementy. Na lewo od ekranu głównego umieszczono rozbudowanego asystenta Google. Przesuwając palcem ekrany w prawo natrafimy na aktywność, pogodę, kalendarz, pomiar tętna, punkty cardio, minutnik oraz TicHealth, a więc wgląd w nasze zdrowotne statystyki. Ekranów jest 10. Jest to ich maksymalna liczba, w ramach której możemy usuwać obecne i dodawać kolejne. Tradycyjnie gesty góra-dół też są w pełni zagospodarowane.
I tak, ściągając górną belkę, wywołujemy dostęp do kafelkowych skrótów Wear OS-a. Są tu opcje zegarka pod postacią miniaturowej zębatki, tryb samolotowy, szybka zmiana jasności wyświetlacza, Google Pay, blokada ekranu oraz tryb nie przeszkadzać. Dostęp do powiadomień otrzymujemy przeciągając palcem z dołu ku górze. Skoro jesteśmy przy powiadomieniach, działają znakomicie. Na zegarek przychodzą notyfikacje z bardzo wielu aplikacji. Ekran aż puchnie z nadmiaru informacji w formie tekstu oraz obrazów. Mamy tu również pełną interakcję z poszczególnymi powiadomieniami. Możemy je zatem zarchiwizować, otworzyć w telefonie, usunąć lub odpowiedzieć na nie. Chcąc natychmiast odpowiedzieć na, dajmy na to, e-mail, do wyboru dostajemy pisanie głosowe, emotki lub miniaturową klawiaturę. Czym chata bogata? Z poziomu zegarka możemy odpowiadać na połączenia głosowe lub oddzwaniać. Jakość rozmów jest wystarczająca i nie budzi większych zastrzeżeń. Jak już zapewne wiecie, ticwatch Pro 3 jest pierwszym na świecie smartwatchem pracującym pod kontrolą Snapdragona Wear 4100. Ten wykonany w nowej litografii procesor gwarantuje ultrapłynną pracę testowanego smartwatcha. Wydłuża również czas pracy zegarka. W teorii aż o całe 25%. Faktycznie mobvoi działa znakomicie. Widać to dobrze zwłaszcza na przykładzie aplikacji firm trzecich pobranych ze sklepu Google Play. Nareszcie nic się nie tnie i nie wisi minutami. Inna sprawa, że w porównaniu z urządzeniami Apple'a, Samsunga, Xiaomi owa szybkość działania okazuje się nie być już taka szybka. Cóż, Wear OS. Wraz z wydajnym procesorem ticwatch Pro 3 dostał 1 GB pamięci RAM oraz 8 GB przestrzeni użytkowej, z której sporą część zarezerwowano dla systemu operacyjnego zegarka. Urządzenie zasilane jest ogniwem o pojemności 577 mAh. W trybie Smart zegarek według producenta powinien przetrwać 72 godziny bez ładowarki. W trybie Essential nawet 45 dni. Faktycznie w przypadku Mobvoia 3 doby są jak najbardziej osiągalne. Przy umiarkowanej eksploatacji z wyłączonym wybudzaniem ekranu oraz przy niewielkim zaangażowaniu GPS możemy nawet osiągnąć minimalnie lepszy rezultat. No i tak, w odniesieniu do zegarków napędzanych Wear OS-em, które wcześniej testowałem lub posiadałem, jest to zacny wynik. Porównywalny zresztą z Galaxy Watchem. Natomiast na tle całej smart zegarkowej stawki taki wynik to żaden wynik. To wciąż obecna z tyłu głowy obawa o to, czy kolejny trening nie zakończy się wyłączeniem zegarka. W dzisiejszych czasach płatności zbliżeniowe są normą, bez której coraz mniej użytkowników może się obejść. ticwatch Pro 3 posiada oczywiście NFC. Sam proces konfiguracji oraz korzystania z zegarkowych płatności nie jest jakoś specjalnie skomplikowany. Wprawdzie daleko tu do Garmina, ale wszystko działa poprawnie. Jedyne, co mnie złości, to wzorek odblokowania, który należy błyskawicznie wprowadzić z uwagi na wygaszający się ekran. I to każdorazowo. Ale to taka mała uciążliwość. Smartwatch posiada certyfikat wodoszczelności IP68.
Nie powiem, żebym był tym specjalnie uradowany. Być może w basenie wytrzyma, ale to wszystko, na co można liczyć. 5 ATM powinno być tu standardem. ticwatch Pro 3 nie jest zegarkiem sportowym. Oczywiście oferuje tracking podstawowych aktywności fizycznych, ale nie ma tego zbyt wiele. Sytuację ratuje integracja z Google Fit, gdzie tych aktywności są całe dziesiątki. To z nawiązką wystarczy do rekreacyjnego uprawiania sportu. Moduł GPS działa poprawnie, ale nie zachwyca. Rozbieżności w pomiarach w odniesieniu do zegarków sportowych są niestety duże. Na dystansie kilkunastu kilometrów wynoszą kilkaset metrów. Plusem jest natomiast szybkie łapanie fixa. Nasze zdrowotno-sportowe poczynania zilustrowane zostaną bogatymi wykresami oraz danymi statystycznymi. Wszystko to dostępne jest w dedykowanej aplikacji pod niezwykle oryginalną nazwą mobvoi. Do pełnej obsługi urządzenia wymagana będzie jeszcze jedna aplikacja, od której to należy rozpocząć przygodę z TicWatchem. Mowa oczywiście o wear OS. Gdybyśmy jednak chcieli wycisnąć maksimum sportu ze smartwatcha, konieczna będzie trzecia apka. O czym mowa? No oczywiście o Google Fit. Obydwie aplikacje, to znaczy mobvoi oraz wear OS, oferują tony przeróżnych tarcz dla naszego urządzenia ubieralnego. Na każdą okazję i nastrój. Jedne są płatne, inne są for free. Niestety ilość nie przekłada się tu na jakość. Tarcze na TicWatcha są słabe. Zupełnie jakby jakiś domorosły grafik dopiero uczył się fachu. To wręcz niesłychane, ale nie znalazłem tam nic dla siebie godnego uwagi. Nawet wśród płatnych propozycji. Szkoda. Na koniec jeszcze słów kilka o naszym zdrowiu. Po pierwsze, monitor snu. W tym względzie jest wszystko, co potrzeba i to w dobrym wydaniu. Algorytm zegarka jest bardzo akuratny. Zaśnięcia oraz przebudzenia określane są precyzyjnie. Urządzenie podaje ponadto fazy naszego snu oraz mierzy puls oraz wysycenie krwi tlenem. A skoro już przy tym jesteśmy. Pomiar SPO2 jak na smartwatch jest zadziwiająco dokładny, choć oczywiście odbiega niekiedy od klasycznego pulsoksymetru. To samo dotyczy pomiaru pulsu. Nawet w trakcie treningu. Jest całkiem dobrze. To już wszystko, moi kochani. Pora zatem na słowo końcowe. We wstępie powiedziałem wam, że nie wiem, co myśleć o TicWatchu Pro 3. Kończę recenzję w tym samym punkcie. Zegarek zaimponował mi solidnością. Posiada wszystko to, co dobry smartwatch powinien mieć. Procesor, bateria, ciekawy design, funkcje sportowe, NFC, tony aplikacji, jest tu wszystko. I w większości działa dobrze. Być może jest to kwestia nie tyle samego urządzenia, co systemu wear OS. W każdym razie nie tylko. I tak, chciałbym dłużej móc cieszyć się pracą urządzenia, mieć nowszy, przebudowany system. Do tego przydałaby się wodoszczelność na poziomie 5 ATM, lepszy silnik wibracyjny, żywszy wyświetlacz i wybór ciekawych, oryginalnych tarcz. GPS ujdzie, ale również powinien być lepszy.
I może jeszcze indukcja, na wypadek utraty kabelka. ticwatch Pro 3 jest bardzo dobrym smartwatchem ze wszech miar godnym polecenia. Czy jest jednak wyjątkowy? Czy jest w stanie przekonać mnie do siebie? Tego właśnie nie wiem. Tradycyjnie dzięki za oglądanie. Zachęcam Was, kochani, do linkowania oraz udostępniania naszych recenzji. Kto wie, może nawet nas zasubskrybujecie. Tymczasem do zobaczenia na naszym kanale. Trzymajcie się, cześć!